Super!
Bardzo fajna, tylko szkoda, że tak mało.
Czego mało?
Mało imprez jest.
Super! Uważam, że częściej, częściej takie imprezy.
To tylko kilka z wielu pozytywnych opinii, które już pod koniec sobotniej sąsiedzkiej biesiady pod chmurką wypowiadali na jej temat mieszkańcy Legionowa, co tylko potwierdza, że inicjatywa realizowana wspólnie przez Stowarzyszenie Myślących Pozytywnie, Spółdzielnię Mieszkaniową Lokatorsko-Własnościową, Urząd Miasta Legionowo oraz Starostwo Powiatowe to jest to, na co legionowianie czekali.
Wyszło na Sobieskiego, wyszło tu, tylko robić.
Choć trzeba przyznać, że na początku organizatorzy obawiali się trochę tego, czy druga biesiada, która tym razem odbyła się na osiedlu Jagiellońska, uda się tak dobrze jak ta pierwsza na osiedlu Sobieskiego.
Dajcie, weźcie prezesa w kółeczko! Weźcie prezesa w kółeczko!
Zawsze było takie zapotrzebowanie na tego typu imprezy na Sobieskiego. I ostatnia ta impreza ściągnęła ludzi z Jagiellońskiej i ja mówię, a dlaczego nie u nas? No i myśmy zrobili to. Początek był, powiem szczerze, byłem trochę zmartwiony, bo frekwencja była bardzo słaba, a ci, co przychodzili, to byli tacy, że chętnie by się czegoś napili tylko.
Na początku to się bardzo obawiałam, że no może to nam tak do końca nie wyjdzie, bo u siebie rondo znam, jak gdyby blisko sceny 210. Człowiek się czuje bardziej jak u siebie, natomiast no tu wyszliśmy w głąb Legionowa, że tak powiem, ale wychodzi na to, że jest po prostu genialnie, świetnie się ludzie bawią, są naprawdę bardzo odważni, są wspaniałe dzieciaki i widać, że chcą się bawić.
Ale zabawa nie byłaby pewnie aż tak dobra, gdyby nie oddane grono przyjaciół stowarzyszenia. Przy organizacji imprezy pomogła grupa fotograficzna Migawki, Ochotnicza Straż Pożarna z Legionowa, Przemysław Cichocki, który grillował kiełbaski, oraz Andrzej Piętka, który przyrządzał i serwował sałatkę według swojego przepisu. Podobnie jak to było na osiedlu Sobieskiego, także i w trakcie tej biesiady nieoceniona była pomoc administracji osiedla i osiedlowych radnych.
Podłączamy się, podłączamy i jedziemy po całym parkiecie!
Rada Osiedla na dzisiejszą biesiadę przygotowała ciasta, owoce przynieśliśmy, ciasteczka upiekliśmy, były napoje, no i częstowaliśmy tutaj naszych mieszkańców osiedla Jagiellońska. Że mamy też sponsora z cukierni Sowa, przygotował dla nas ciasteczka zbożowe, więc zdrowe.
Administracja zadbała też o przygotowanie placu pod imprezę, usypanie tradycyjnej już plaży i o obsługę logistyczną biesiady. A liczba atrakcji, choć trochę mniejsza niż na osiedlu Sobieskiego, także i tym razem imponowała.
My to bardzo chętnie robimy, bo uważamy, że takie integracje i w ogóle takie spotkania integracyjne są bardzo ważne. No, Próbowaliśmy zrobić przy jednym bloku, przy bloku 44. Oczywiście było mało osób tam. No to już jest zdecydowanie większa impreza, bardziej była nagłośniona, były plakaty, były ulotki. No i cieszymy się, że tak dużo ludzi nas tutaj odwiedziło.
Na najmłodszych czekały animacje, dmuchańce, eksperymenty naukowe u małego inżyniera oraz pokazy robotyki. Na tych nieco starszych pogaduchy z władzami, a na każdego niezależnie od wieku wietrzenie głów. Były też pokazy możliwości dynamicznych szczudeł, konkurs w przeciąganiu liny, plaża z leżakami, a na finał imprezy jej uczestnicy wypuścili w niebo kolorowe balony z pozytywnymi myślami.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Swoją pozytywną myśl i swoje marzenie w niebo wypuścił też gość specjalny biesiady Wojciech Kowalczyk. Przez prowadzącego imprezę Tomasza Talarskiego walczący z SMA młody legionowianin został przywitany jak prawdziwy bohater.
Właśnie dla niego. Za tą walkę, za to, że się nie poddał, za to, że ma szansę na zdrowie. Brawa dla niego.
Prowadzący świetnie zresztą znajdował się w każdej innej sytuacji. To w sumie między innymi też dzięki jego charyzmie impreza się udała.
Mamy inicjatywę z tego budynku, gdzie pani mi powiedziała, że mają 60 wdów. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, <laughs> podobno się policzyły, że one by chciały więcej takich imprez. Ja jej sugerowałem, żeby się zorganizowały, a my na wycieczkę wyślemy czy coś. Nie. One chcą takie imprezy, takie właśnie plenerowe, z taką muzyką właśnie z naszych lat. No będziemy to robić. No.
Mieszkańcy takiej inicjatywie z pewnością przyklasną.
Tu jest zawsze tak smutno, to jest takie osiedle w sumie wyludnione, można powiedzieć, od takich zabaw, więc prosimy o częściej. Fajnie, grzecznie, sympatycznie, fajna muzyka, można sobie pobawić się, potańczyć, super. Naprawdę bardzo fajnie.
Brakuje, stanowczo za mało. Jak są, to są takie duże, ale byle częściej było. Jak będzie częściej, będzie fajniej niż raz tak od wielkiego dzwonu, ale żeby było częściej.
Popieram męża.
Ostatnia w tym roku sąsiedzka biesiada pod chmurką zostanie zorganizowana 18 października pod Areną Legionowo.